Hej, hej, hello! Tym nietypowym wejściem witam was w kolejnym odcinku Dangana. Tak jak mówiłem, przed każdą rozprawą klasową będę zbierał informacje, oglądał film swój jeszcze raz, tak? Dokładnie śledztwa brał i śledził, co mi umknęło, co jest ważną poszlaką, tak? I teraz po kolei. Na początku zawsze będziemy zaczynali od zdjęć, tak? Z rozgrywki. Zacznijmy od tego. Byakuya Togami. Waga 130 kg. Co za tym idzie? 130 kg ktoś musiałby przenieść pod stół. Więc że odpada możliwość, że Byakuya został zabity poza stołem. On musiał sam pójść pod stół, tak? Sam musiał do tego dojść pod stół, tylko dlaczego? Nie wiem. Do tego jeszcze dojdziemy. Na razie to jest pierwszy screen. Następny. Ofiara została dźgnięta około 10 razy w okolicy gardła i brzucha, co spowodowało zgon. Tak jak widzimy, był na ślepo praktycznie atakowany, tak? To nie jest osoba, która powiedzmy znałaby punkty witalne. Na przykład taka Kendoka. No myślę, żeby wiedziała, gdzie wziąć, dźgnąć, żeby gościu umarł po powiedzmy 3 ciosach, tak? A nie nawalał 10 razy. Co za tym idzie, wiemy też, że osoba ta jest nieogarnięta, tak? I raczej mam już tam mocne podejrzenia, ale do tego dalej. Następny screen. Mamy naszą duraliminową skrzynkę. Tak, w środku jest wiele dziwacznych rzeczy, od pałki policyjnej aż po gaz pieprzowy, czyli tak jak mówiłem, mamy tutaj pudełeczko od noktowizora, gaz pieprzowy, mamy pałeczkę, kluczyk, o którym mówiliśmy, jakieś akta. Nie wiem, czy to nie będą akta od Monokumy. Jest możliwe, że to Byakuya był zdrajcą, tak? Wiemy już też to, że na pewno to się rozgrywa po jedynce. Dlaczego? Był tekst przecież Hajime z Byakują, gdzie on mówił tam właśnie o tej swojej przeszłości trochę, ale również Monokuma wydał się tym, że powiedział, no nie obędzie się bez starych, sprawdzonych sposobów. I wówczas mamy ding dong, tak, czy co to tam było?
I pojawia nam się Monokuma w telewizorku i mówi, że ciało zostało znalezione, nie? Więc że wiemy, że oni mają pamięć z dwójki. Oni mieli, więc że to Byakuya jest tym zdrajcą. No i tak widzimy, paralizator, tu są rzeczy do samoobrony, tak? On chciał bronić faktycznie, chciał bronić tą garstkę ludzi, żeby znowu nie przechodzić przez mordy. Mamy następne zdjęcie, tak? To jest drugie zdjęcie, zaraz przed zgaśnięciem, gdzie widzimy dokładnie postać Nagito, który jest najbliżej miejsca mordu i klimatyzatora. Podsuwa mi to pewne, jakby to powiedzieć, podejrzenia, ale o tym dalej. Następnie mamy zestaw noży, tak? Przyjrzymy się wszystkim nożom. Tak jak widać, żadnego nie brakowało. Można przyjrzeć się dokładnie też nożom, jak one wyglądają. Przechodzimy dalej. Mamy również żelazka. Czy były one używane do wyprasowania obrusu? Jeśli tak, to dlaczego potrzebne były aż 3? Zacznijmy od tego, że one nie są podłączone. One nie są podłączone. Tak, idziemy dalej. Nagito. Gdy je znalazłem, wszystkie były włączone. Tu mieliśmy wyłączone żelazka. Więc co za tym idzie, po tym zacząłem domyślać się, że są dwie możliwości. Sojusz, który jest u mnie bardzo możliwy, ale też jest możliwość przeciążenia sieci elektrycznej. Ktoś włączył specjalnie trzy, takie piknięcie to była informacja, żeby przeciążyć sieć elektroniczną. To o tym ma wiedzę, ile czego watów trzeba posiadać, tak, żeby ten. No nasz mechanik ma bardzo dużą wiedzę na ten temat, myślę, nie? Dwa klimatyzatory zostały włączone w tym samym czasie. Wówczas też zostały włączone żelazka. To był najbliżej tego? Wiemy, że Peko znikła, ale do Peko wrócimy, bo mam... Znaczy w sumie wiem, co Peko robiła, tak? Chiaki wyszła na zewnątrz, rozmawiała z Monomi, potwierdzone. Widziała również Yasuhiro. Jeszcze raz zobaczę, czekajcie, bo ja tu mam zapiski. Nie, Fuyuhiko, przepraszam, to jest Fuyuhiko, nasz Yakuza, widziała go i on nie wchodził do środka.
Co my tutaj mamy? Kogo nam brakowało? Peko, tak? No to Peko nam brakowało, ale co za tym idzie, zostaje Teru Teru. Gdzie był Teru Teru? W kuchni. Z kuchni mamy blisko do włączenia żelazek, bo cała reszta była na imprezie. Przechodzimy dalej. Drzwi przeciwpożarowe. Ten screen dopiero mi uświadomił, że te drzwi to są zamykane do środka. Ja myślałem, że to są drzwi, które się otwiera i tam się wchodzi do jakiegoś pomieszczenia. Tak? I cały czas myślałem, o co chodzi z tymi drzwiami przeciwpożarowymi. Co one mają, kurwa, wspólnego z tą rozprawą? Czy tam jest jakieś wejście w takim razie, ale dlaczego nie mogliśmy wejść przez te drzwi przeciwpożarowe? A to są drzwi, kuźwa, które są zamykane do środka, które mają zasłonić od kuchni, tak? Żeby wiadomo, z kuchni jak jest pożar, no to najczęściej z kuchni, no to zasłonić ogień. One są zamykane do środka. Mamy. Następnie mamy, bądź czujny, dziś w nocy dokona się pierwsze morderstwo. Jedno z nas na pewno kogoś zabije. Jest to informacja wysłana do Byakui. Więc, że mamy pewność, że sojusz był. Że był sojusz. Kto był w niego zawiązany? Mam podejrzenia co do tego, ale to również trochę dalej. No. Znaczy mam podejrzenia, jestem prawie że pewien, tak? Kto w nim uczestniczył. No dobrze. Następnie mamy tutaj zdjęcie bardzo ważne, które nam pokazuje dokładnie, jaka wielkość jest między ziemią a deskami. Tam nie wejdzie wielka postać. Przez co? Przez te zdjęcie, bo ja cały czas też miałem podejrzenie tego Nekomaru. On mi trochę nie pasił, ale jednocześnie, no mówię, no kurde, dziwnie się zachowywał, nie? Ale Nekomaru by nam się tutaj nie zmieścił. Zobaczmy, czy jaki jest drobną postacią, tak? Gundohan, zobaczcie. On jest na uczumpku, jak ja to mówię, tak? Jakby stanął, to miałby do tej wysokości. Tam nie weszłaby wysoka postać, absolutnie. Jakaś dobrze zbudowana. Dlatego przez ten screen wyczyściłem kompletnie naszego Nekomaru Nidaja.
Chodzimy dalej. Mamy tutaj udowodnienie, że nasz Teru Teru wyszedł z kuchni. Tak? On mówi, że tutaj potem usłyszałem wasze głosy i powoli opierając się o ścianę znalazłem jakąś drogę do jadalni. No dobrze, no ale jeżeli mówi, że usłyszał nasze głosy tam z kuchni, tak? To jak do tego doszło, że nie słyszał nikogo przechodzącego powiedzmy obok niego, jeżeli by chodzić, że to Peko zabiła, tak? Albo Soda. Jak on nie słyszał nikogo, kto przechodzi z obrusem, bo z obrusem musiał ktoś tam dojść, był on zakrwawiony, była to krew Byakui. Bo z tą krową w końcu nic nie doszło. Ja myślałem, że tu będzie coś z możliwością podłożenia fake krwi itp., nie? No ale z tą krową nie mieliśmy w końcu żadnych interakcji, tak? Tylko tyle powiedziane, że Nekomaru zabił ją gołymi rękami. I to wszystko. No to nie słyszał nikogo, kto by szedłby do magazynu. To samo jakby ktoś szedłby do włączyć żelazka. No to też by chyba usłyszał, że ktoś przechodzi, nie? Mamy dwie możliwości wejścia do magazynu, on nic nie słyszy. No dobrze, dalej. Mamy również tutaj potwierdzenie, że wyszedł nasz Soda z tego bankietu na chwilę przy zgaszonym świetle. Cóż, tak właściwie to nie udało mi się znaleźć drogi do biura. Trochę dziwne, nie? No idziesz w prawo i tyle, nie? A potem to już szukasz po prostu po drzwiach. No ale okej. Nie wiadomo, co z Sodą w takim razie. Wiemy, że wyszedł podczas zaćmienia. Jest możliwość, że to on właśnie przechodził do tego, żeby włączyć ten obrus, czy co tam pokombinować, nie? Teraz tak, Soda nasz bardzo mocno naciska na Peko, tak? Peko prawdopodobnie była tą, która wyłączyła zasilanie, a potem wykorzystała brak prądu, żeby zabić Byakuję, nie? On ogólnie od początku mocno obwinia prawie wszystkich, tak? No kurde, to nie on, to nie on, to ten, to to, to tamto, to tamto. I jest strasznie śmierdzącą. Dlatego też jestem pewien, że on jest w tym sojuszu, tak? No. Tutaj jest odpowiedź zaraz Hajime. Mało tego, jest on bardzo wysoko. Nawet przy użyciu drabiny nie można się do niego dostać. Do tego włącznika prądu, tak? Odpowiada nam Kazuichi. Tak, zgadzam się, właśnie to jest najbardziej tajemnicze. I nagle, kurde, takie, no kurczę, tak, to jest takie tajemnicze, ja nic nie wiem, ja nic ten, nie? No dobrze, przechodzimy dalej.
Mamy zdjęcie dokładne morderstwa, tak? Widzimy nóż, tak? Widzimy krew, widzimy obrus. Mamy tutaj potwierdzenie, że on tutaj został zadźgany. Mamy potwierdzenie, że to Byakuya wziął ten noktowizor, bo wiemy, że to z jego walizki duraluminiowej, tak? Teraz tak, ten nóż, tak jakbyśmy sobie, przyjrzyjcie się temu nożowi, tak? Dokładnie. Cofnijmy się teraz do tych noży. Nie pasuje. On nie jest z kuchni brany. On nie był z kuchni. Więc że nie ma możliwości, żeby ten nóż, nie wiem czemu szczerze powiedziawszy jest zakrwawiony, ale nie ma możliwości, żeby brał udział w zabójstwie, tak? No, nie wydaje mi się. Wiemy jedno. Ten nóż był przyczepiony do tej taśmy. Dlaczego ten nóż tam był wprowadzony? Kto go wniósł? Ktoś, kto był przed... jak to się nazywa? Przed rozpoczęciem imprezy. Kto był przed rozpoczęciem imprezy? Nagito. Więc, że ten nóż tu się znalazł przez Nagito. Tak? Więc, że mamy pewność też, że Nagito też mógł być właśnie w tym gronie sojuszu, tak? Teraz tak. Przechodzimy, jest właśnie o taśmie, tak? Strona jest pokryta jakąś farbą, nie klejona. On był najbliżej tego, tak jakby szukał tego noża. On, wydaje mi się, że Nagito chciał też również doprowadzić do morderstwa. Tyle, że mu się nie udało. Ktoś go uprzedził. Ktoś go uprzedził pod deskami, którym jest bardzo możliwym Teru Teru. Możliwe, że tu mógł pójść, wiecie, double kill, kuźwa, <laughs> nie? Czy coś chcieliby kombinować, nie wiem, tak? No ale tak jak widzimy, mamy informację. Pewnie krew pryskała pod całym stołem, kiedy był dźgany. Pod stołem. To jest właśnie upewnienie tego, że on został zabity pod stołem. On sam tutaj wszedł. No. Następnie, to były rany głębokie. To jest autopsja Mikan. To były rany głębokie na tyle, że były w stanie przebić wszystkie organy wewnętrzne. Czyli musiało to być długi nóż. Albo coś, do czego zaraz dojdziemy. To musiał być długi przedmiot, tak?
I teraz, do tego były dość cienkie rany, wyprowadzone przez ostry przedmiot o średnicy około 5 mm. 5 mm. Potem jest też tekst, parę troszeczkę, gdzie nasz główny bohater mówi Hajime, że takie jak sople lodu albo szydełko. Przypomniało mi się wtedy przecież, że brakowało nam czuruku, czy jak to tam się zwało, nie? Brakowało nam czuruku. I prawdopodobnie na 90% zabójstwo było tym czuruku wykonane. Mamy również mapę, tak? Biuro Peko nie wiadomo, Peko, łazienka, tak? Nekomaru parę razy, tam było tekstu, że Nekomaru parę razy próbował dostać się do łazienki, ale była ona ciągle zajęta. Przez Peko była zajęta, tak? Chiaki, tutaj nie ma żadnego znaku zapytania, to jest pewniak, ona rozmawiała z Monomi, tak? Widziała Fuyuhiko. Fuyuhiko też jest znana lokacja, był przed tym, chciał wejść, ale ten. Wiemy, że z zewnątrz nie da rady wejść. Nie da rady wejść pod te. Tak, mamy to potwierdzone przez Chiakiego i Gundohana. Teraz tak, droga Byakui, tak? Podchodzi pod walizkę, bierze noktowizor, omija tu Gundohana tego i nadeptuje na Hiyoko. Gdzie był tam głos Hiyoko, że ktoś jej tam nadepnął, nie? Potem na Nagito nadepnął. Bo pamiętacie, Nagito też na sam koniec dał głos au, nie? I się schował pod tym. Chowając się pod stołem, tak? Znalazł nóż i tyle, nie? Nagito. Tu mam zaznaczone Nagito, ponieważ blisko klimatyzatora, blisko miejsca mordu. On tak jakby wiedział też, że będzie wyłączone światło i stał blisko tego, tylko nie spodziewał się, że Byakuya schowa się pod stołem. Tylko czemu Byakuya schował się pod stołem? Tego nie mogę pojąć. No ale okej, nie? Nagito. Kazuichi, wiemy, że wychodził. Wychodził w lewo niby, ale jest możliwość też pójścia w prawo, tak? No. Następnie mamy Teru Teru. Mógł wyjść, zamknąć drzwi, tak? I nie wiem, kurde, może gdzieś za drzwiami jest jakaś dziura, tak? Czy coś i on wszedł wtedy, albo w magazynie jest może jakaś wejście, albo w kuchni, nie wiem, tak? Ale mówiąc wam szczerze, Teru Teru, wydaje mi się, Że jest stuprocentowym zabójcą. Z tym, że w sojuszu miał Kazuichiego, który wymyślił plan z przeciążeniem, tak, sieci na sygnał klimatyzatora, gdzie również nam się odpaliło w biurze klimatyzator, tu się odpaliło. Teru mógł odpalić na dźwięk te trzy żelazka, tak? I również Nagito, bo wniósł tutaj nóż, wiemy, że to Nagito musiał wnieść, bo Byakuya każdego bardzo dobrze sprawdzał. On tak sobie tam się nie znalazł. Monokuma nie podrzuca takich rzeczy. No. Więc że ze screenów to tyle. Przejdźmy teraz do rozpisek. Teraz tak. Czystki. Chiaki gamerka, clear. Rozmawiała z Monomi podczas zajścia i nie mogła wejść pod budynek z zewnątrz. Fuyuhiko Yakuza clear. Chiaki widziała go przed domkiem z zewnątrz i nie można wejść pod budynek, tak? Akane gimnastyczka clear. Nie wskazywałaby, gdzie został zabity Byakuya. Plus to dzikuska, tak? Głodna, która jadła akurat, bo był tam, że ona nie no weź się zapalcie te światło, nie mogę przez was jeść, nie? Ona była skupiona totalnie na jedzeniu, ona wszystko inne miała w dupie, nie? Mahiru fotografka clear. Jest znak zapytania, bo to nie jest takie pełne czyszczenie jej, tak? Ale no duża pomoc przy zdjęciach i rozstawianiu ludzi, tak? Potem kto gdzie był, wiadomo, przez te zdjęcia. I Buki muzyczka to samo, pomoc z ciemnością i głosami, tak? Jak też te jej te blu, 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 blu. Czyli to jest taki, zauważyliśmy, że ona to robi, jak się czegoś jakby wystraszy, coś ją ten, takiej padaki dostaje wówczas, nie? Jakieś zajścia. Czyli no jakby wiedziała, raczej by nie została tego blu, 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 blu. No. Mikan pielęgniarka clear, za duża fajtłapa, zdecydowanie nie poradziłaby sobie. Peko Kendoka clear, tu też. Niepewne. Możliwość przebywania w łazience cały czas, plus znałaby punkty witalne, nie dźgałaby 10 razy. Nekomaru nie wszedłby pod deski, plus kupa go cisła, nie? No. Podejrzenia Nagito. Blisko stołu, jak i też klimatyzatora. Zaraz przed zgaśnięciem świateł, tak? Plus motyw zdrajca. Czy to on wysłał list? Tego nie wiemy. Soda. Mechanik i co za tym idzie, mógł ustawić timery. I to jest najbardziej odpowiedzialne, mi się wydaje, że najbardziej pasujące. Teru Teru, będący w kuchni, drzwi przeciwpożarowe zasłaniają kuchnię, nikogo nie mijał po drodze, gdy ktoś musiał iść wsadzić obrus, plus odpalić żelazka. Do tego jest mały, a mała postać mogła się tam zmieścić. Sonia, no nie jestem w stanie jej wyczyścić, tak? O Soni nie wiemy praktycznie nic, tylko że była w Tej Hyoko to samo, nie jestem jej w stanie wyczyścić, bo też nic nie wiemy, ale jest małą postacią. Mogłaby tam wejść. Tyle, że no naprawdę no nie ma nic na nią, ani takiego, żeby ją wyczyścić, ani żeby ją podejrzewać, tak samo jak Sonię. Co wiemy na 100%? Noktowizor jest Byakui. Byakuya otworzył skrzynkę i wyjął noktowizor, następnie przemieścił się pod stół. Byakuya został dźgnięty pod stołem 10 razy przez deski. Nóż był przyczepiony od początku pod stołem i to Byakuya go znalazł. Czy to dwie osoby mogły planować mord? Nie. Jeżeli tak, to mamy sojusz, tak mówiłem. Brak możliwości wejścia od zewnątrz pod budynek. Drzwi przeciwpożarowe zakrywają kuchnię. Co za tym idzie, Teru Teru główny podejrzany. No właśnie, tutaj zacząłem właśnie myśleć. Teru Teru główny podejrzany. Włącznik nie był używany, więc czyści to Peko. Prawdopodobnie toaleta przez nią zajęta była. I to właśnie był tekst, o którym mówiłem, dlaczego Peko mam wyczyszczoną, nie? Istnieje sojusz na 99% potwierdzonym lista. Zdrada. Tylko kto? Kto zdradził? Wiemy, że jest sojusz. No po prostu nie byłby wysyłany wtedy list, ej, słuchaj, dojdzie dzisiaj do zabójstwa, nie? No i 90% zabójstwo za pomocą brakującej czuraki, czy jak to tam się zwie i pisze, nie? Pytania. Dlaczego pod stołem się schował Byakuya? Nie mogę tego pojąć cały czas. Mając noktowizor, czemu on się schował pod stołem? Naprawdę nie mogę tego pojąć. Żelazko odpalone na timer jako info przeciążenia sieci elektrycznej. Wówczas sojusz Soda Nagito plus Teru Teru. Możliwe, że trzy osoby, czyli Soda, Nagito i Teru Teru. Co za tym idzie, zakrwawiony obrus w koszu, a nie, co za tym idzie, Teru Teru głównym podejrzanym zabójstwa lub Soda, który wyszedł podczas ciemnicy. Zakrwawiony obrus w koszu, o co z nim chodzi? Cały czas, kurwa, nie wiem, o co chodzi z tym obrusem. Nie mogę pojąć tego kompletnie, tak? Kto poinformował Byakuyę o mordzie? Czy mógł być to Nagito i to on zaczepił nóż? Raczej to jest pewniak już w sumie, nie? Że to on zaczepił nóż. Nóż po to został tam zaczepiony. Bo w jakim celu? Obrony czy ataku? Tego nie wiemy, o to mi chodzi. Farba świecąca w ciemności w jakim celu? Też nie wiemy dokładnie, tak? Mi się wydaje, że jest to... Bardziej to było... Ta farba była, wiesz, on się spodziewał, że tam wejdzie w ogóle Byakuya, nie? I pewnie chciał złapać za nóż, kuźwa, kogoś ciachnąć i pyk, nie? I nie wiadomo co, jak i gdzie, nie? A tu nagle bum, Byakuya jest, został uprzedzony. No i to tyle. To tyle. Widzimy się już teraz bezpośrednio w rozgrywce.